Cześć! Nagrywam ten materiał dla Was piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i mam przy sobie broń, na sobie właściwie. I jeśli byłbym tu jutro o tej porze i zrobiłbym tak, to popełniłbym wykroczenie, za które grozi mi przepadek broni oraz najprawdopodobniej utrata pozwolenia. Ponieważ minister spraw wewnętrznych wprowadził na jutro i pojutrze na terenie Gdańska zakaz noszenia broni i przemieszczania jej w stanie rozładowanym. I o tych zakazach, które od czasu do czasu dotykają jakąś część naszego kraju, chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć. Na podstawie artykułu takiego ustawy o broni i amunicji minister spraw wewnętrznych, jeżeli ma taką ochotę i oczywiście jeżeli interes i bezpieczeństwo publiczne tego wymaga, może zakazać posiadaczom broni noszenia jej, czyli przemieszczania w stanie załadowanym, jak i przemieszczania w rozładowanym stanie, w zależności jak będzie miał ochotę. No i od czasu do czasu dowiadujemy się ze strony Sejmu, że na terenie części kraju zostaje taki zakaz wprowadzony. Tutaj najczęściej najbardziej obrywa Warszawa i Kraków z okazji wizyt jakichś ważnych oficjeli z innych państw, jak pan Barack Obama na przykład do Warszawy przyjeżdżał, czy pan Biden, czy w Krakowie jakiś szczyt klimatyczny się dział. Bardzo często wtedy jest ogłaszany taki zakaz. I muszę powiedzieć, że jak od ośmiu lat posiadam broń, no to on mnie nigdy nie objął tutaj w Trójmieście. I tak wiedziałem, że te zakazy mają miejsce, ale jak typowy, stereotypowy właściwie Polak, no nie dotykało mnie to, więc mnie to nie za bardzo ziębiło, nie za bardzo grzało. Aż w końcu jutro no, na strzelnicę będę musiał jechać bez broni. Ja bym się chciał zastanowić na początku nad sensownością wprowadzania takich zakazów. W ogóle po co taki zakaz jest wprowadzany? Znaczy wiadomo, bezpieczeństwo publiczne, interes państwa. Natomiast wprowadzając jakieś regulacje prawne, tworzy się taki dokument, który się nazywa ocena skutków regulacji. I tam bardzo dokładnie jest rozpisane, dlaczego jest taka regulacja wprowadzana, na co ona wpływa. I pierwsza rzecz, która jakoś mnie oburza, to jest powód, dla którego wprowadza się zakaz dla posiadaczy broni. Otóż pan minister boi się, że taki prywatny posiadacz broni, przemieszczając się z tą bronią, może paść ofiarą zaboru broni, która zostanie wykorzystana do zamachu. Nie powiedziałem wam tego, ale zakaz ten jutro jest związany z tym, że w Gdańsku jutro mają, impre-, znaczy komisje mają, czy jakieś inne ważne spotkanie, europejscy urzędnicy z pa-, z panią Ursulą von der Leyen na czele. No i dlatego ten zakaz jest wprowadzony, więc pan minister boi się, i tak zresztą jest to opisane w ocenie skutków regulacji, że jakiś prywatny posiadacz broni mógłby paść ofiarą zaboru tej broni, która później wykorzystana zostanie do zamachu na te ważne osoby.
Po pierwsze, nie planowałem nigdy zamachu na nikogo, naprawdę. Natomiast gdybym planował, to myślę, że nie zdobywałbym narzędzia do przeprowadzenia zamachu w dniu zamachu. No i myślę, że legalny posiadacz broni byłby takim umiarkowanie sensownym źródłem tej broni. Naprawdę, jeżeli przestępca chce pozyskać broń, no to ma do tego mnóstwo możliwości. Zakaz ten, zakaz przemieszczania broni nie dotyczy niektórych podmiotów, którzy, które posiadają broń na świadectwo, takich jak Agencja Ochrony. Natomiast normalni, prywatni posiadacze no, w zasadzie w stu procentach są dotknięci tym zakazem. I o ile jeszcze nie mówię, że to jest dobrze, ale jestem w stanie z ducha naszego prawa zrozumieć, że no dobra, temu sportowcowi czy kolekcjonerowi zabrania się przemieszczania tej broni na dwa dni, no przecież nic mu się nie stanie. Ale tak samo zabrania się przemieszczania i noszenia tej broni osobie, która posiada broń do celów ochrony osobistej, co do której państwo polskie uznało, że jest w stałym, realnym i ponadprzeciętnym zagrożeniu życia. I tej osobie zabrania się noszenia broni na dwa dni, bo akurat przez te dwa dni, no to hehe, nic się nie stanie, albo twoje życie jednak nie jest takie ważne. Myślę, że warto też zaznaczyć, że w tym rozporządzeniu jest wspomniana konkretnie wszelkiego rodzaju broń. A pamiętajcie, że bronią na przykład są też miotacze gazu obezwładniającego, jakieś gazy pieprzowe, czy też paralizatory. Więc to rozporządzenie dotyka tak naprawdę nie tylko posiadaczy broni na pozwolenie, ale też nieco szerszej grupy osób, które noszą przy sobie legalne narzędzia do obrony. Mam wrażenie, że tego typu zakazy są tak logicznie po prostu bardzo niespójne, już trochę abstrahując nawet od wolności do posiadania broni, czy posiadania broni na pozwolenie, mam wrażenie, że to jest bardzo, bardzo po prostu nielogiczne. Ocena skutków regulacji oczywiście szacuje, jaką część, ile osób dotknie ten zakaz. Natomiast to, co mnie bardzo rozbawiło, to ocena skutków regulacji. W ocenie skutków regulacji jest napisane, że ta regulacja nie ma wpływu na przedsiębiorców koncesjonowanych, bo ich nie dotyczy. No faktycznie, sklep z bronią może sobie tę broń przywieźć, wywieźć i przemieszczać, ale nie może jej sprzedać prywatnemu posiadaczowi. No to faktycznie nie jest dotknięty tą regulacją, no tylko że jego klient jest dotknięty tą regulacją. No i znowu robimy z logiki wiadomo co. I sam fakt, że z tego zakazu są wyłączone podmioty koncesjonowane, mam wrażenie, i też nie zrozumcie mnie źle, mi nie chodzi o to, że podmioty koncesjonowane, czy te osoby wyłączone z tego, czyli pracownicy misji dyplomatycznych, ochroniarze, że oni też powinni tego bana dostać. Natomiast mam wrażenie, że skoro godzimy się na takie, takie wyłączenia, na taką niekonsekwencję tak naprawdę, to myślę, że to bardzo ładnie pokazuje, że w kontroli broni tak naprawdę nie chodzi o broń, tylko chodzi o kontrolę.